Dzień dobry, dzień dobry. Cześć kochani. Witam cieplutko i zapraszam na spacerek. Kto ma ochotę, to sobie tu połazimy po tym moim lasku. Mam nadzieję, że nie będzie za bardzo trzęsło, bo słuchajcie, musiałam wejść w głąb lasu, o czym zresztą za chwileczkę powiem. Musiałam wejść troszeczkę w głąb lasu, no bo jest wiatr, więc nie byłoby w ogóle słychać tego, co tutaj będę mówić. No właśnie, słuchajcie, ten wiatr, nie wiem jak u Was, ale tutaj u nas w Wielkopolsce, gdzie mieszkamy, no to to lato to jest jakieś szaleństwo w tym roku. Wiatry, deszcze, bardzo mało słonka, bardzo mało takich dni, gdzie naprawdę można się wygrzać, oj, tak wygrzać, że aż po prostu człowiek już ma dosyć tego słońca. No nie ma tego w tym roku, słuchajcie. I na czym się złapałam? No właśnie, na czym się złapałam? Na wielkiej niezgodzie na to, że to tak jest. No i ta niezgoda nam jest wszystkim bardzo dobrze znana, nie? No, jak się na coś nastawimy, jak mamy jakieś oczekiwania, jak się czegoś spodziewamy, jak coś zakładamy, a to nie przychodzi, to mamy takie jedno wielkie nie, to nie tak miało być. <laughs> Kto to zna, a kto tego nie zna? No właśnie, słuchajcie. I czasami to są takie, wiecie, no małe rzeczy, które no dobra, można machnąć ręką i jakoś nad tym przejść do porządku dziennego, a czasami to są naprawdę wielkie sprawy. Czasami to są trudne rzeczy, czasami to są jakieś końce bardzo długich relacji, czasami to jest śmierć kogoś, czasami to jest wyprowadzka, czasami to jest utrata pracy i my mamy wtedy takie wielkie nie, to nie tak miało być. To ja nie na to się pisałem, to nie tak ja to sobie wyobrażałam, to miało być zupełnie, zupełnie inaczej. I w tym wszystkim jest taka ogromna, raz, że niezgoda, a dwa, taki ogromny opór wobec tego, że ta sytuacja tak, a nie inaczej się nam prezentuje, nie? Ja też dzisiaj, słuchajcie, jak wyszłam na spacerek, to najpierw chodziłam taka <laughs> sfrustrowana pomiędzy tymi drzewami, bo sobie myślę, kurczę, dobra, wreszcie mam czas, wyjdę, nagram, no to akurat musi być wiatr. Nie dość, że wiatr, to jeszcze jakiś gostek mi tutaj, słuchajcie, na motocyklu jeździł i pierdział tym <laughs> motocyklem. I co? No i dokładnie temat tego, o czym dzisiaj chcę mówić. Właśnie o tym, że się na coś nastawiamy, że coś planujemy, że wychodzimy z czymś do życia, do ludzi, a tu dupa, nie wychodzi, coś innego się dzieje. I pojawia się rozczarowanie, rozgoryczenie, ale pojawia się też frustracja. I pojawia się ten wielki opór. Taki nie, to ma być w tej mojej wersji. I owszem, my mamy prawo mieć swoje wersje, my mamy mieć prawo swoje marzenia, oczekiwania, Ale wiecie co, mi się w takich momentach, oczywiście nie od razu, <laughs> bo pierwsze co mam, jak mam reakcję na to, że jest nie tak, no to mam taki, wiecie, no mniejszy, większy, nie, mniejszy, większy nie w sobie, ale w pewnym momencie pojawia mi się takie zdanie, które ja lata temu wrzuciłam tutaj na Facebooka. Takie zdanie, jak to było? Modlimy się o to, żeby zmieniła się sytuacja, a nie wiemy, że ją dostaliśmy po to, żeby zmieniła nas. No właśnie, i słuchajcie, dzisiaj troszeczkę o tym, że my czasami bardzo, bardzo nie chcemy zmieniać tego, co jest. Nie chcemy siebie zmieniać, nie chcemy zmieniać naszej sytuacji, mimo że na jakimś poziomie czujemy, że ona też nie jest do końca wygodna, też nie do końca nam pasuje, ale jednak jak przychodzi taka zmiana z zewnątrz, to nam się to nie podoba, nie? I mamy takie właśnie nie. Nie podoba mi się to. I to może trwać. Ten opór, ta frustracja, to może trwać. Mogą się sprawy układać przez dłuższy czas. No i właśnie, jak sobie pomóc, bo ja też często od Was to słyszę, no ale Magda, to jak sobie z tym radzić, nie? Muszę czekać, żeby coś tam, jakieś sprawy się poukładały, nie? Czy to sprawy z pracą, czy to sprawy, nie wiem, z rozwodem, czy to sprawy z jakąś przeprowadzką, czy ktoś mi umarł. Jakby to wymaga czasu, żeby to się poukładało. Jak ja mam o siebie w tym wszystkim zadbać? I no tutaj sposobów będzie wiele. Dzisiaj chciałabym powiedzieć o jednej takiej, wydawałoby się banalnej rzeczy, o której my często zapominamy i która nie przynosi od razu namacalnych efektów. I dlatego my często po to nie sięgamy. Mamy wrażenie, że to jest za słabe, żeby to mogło coś zrobić, żeby to mogło coś pomóc. Natomiast jest taka jedna rzecz, którą możemy zrobić i to jest ta rzecz, którą ja dzisiaj zrobiłam, przychodząc tutaj do tego lasu. Kiedy tam sobie chodziłam, a chodziłam sobie bliżej skraju lasu, bo wiecie, bo tam ładne słoneczko, więc to fajnie będzie wyglądało i w ogóle. No ale tam był ogromny wiatr i tam nie byłoby słuchać. I co musiałam zrobić? Musiałam wejść w głąb. No. Musiałam wejść w głąb lasu, gdzie jest ciszej, gdzie jest spokojniej, gdzie może nie ma tak dużo tego słońca, nie ma tak dużo tego oświetlenia, oświecenia, ale jest większy spokój. I to jest jedna z rzeczy, którą możemy zrobić. I oczywiście zaraz pojawi się takie pytanie, Magda, ale jak być spokojnym, jak człowiek jest totalnie rozjechany? No właśnie, my wtedy nie jesteśmy spokojni. I wtedy dobrze jest dozować sobie takie momenty, takie miejsca, w których my możemy choćby troszeczkę tego spokoju odczuć. Czemu? Bo to uspokaja nasz układ nerwowy.
On wtedy może dostać taki moment takiego nabrania powietrza. Poza tym, słuchajcie, jak szarpią nami takie różne sprawy trudne, trudne szczególnie na zewnątrz naszego życia, no to właśnie one wymagają dużo wysiłku, dużo energii, dużo pracy, dużo spraw do załatwienia. I w tym wszystkim, to wszystko nas od samych siebie odciąga. I my możemy się potykać jeszcze bardziej, bo właśnie nie mamy kontaktu ze sobą. Bo dużo trudniej jest podjąć właściwe decyzje, pójść we właściwym kierunku, kiedy my nie wiemy tak naprawdę, czego my chcemy. A to, czego my chcemy, my nie znajdziemy na zewnątrz, słuchajcie. My to możemy naprawdę znaleźć tylko w sobie. Ja wiem, że to brzmi jak banał. Ja wiem, że to brzmi jak jakiś wyświechtany cytat, który można gdzieś tam znaleźć w internetach, nie? Ale taka jest prawda, słuchajcie, że my najlepiej siebie samych słyszymy w ciszy. Siebie samych, ale też to, co nas prowadzi, bo słuchajcie, ja naprawdę wierzę, że każdego z nas coś prowadzi. I czy my właśnie damy sobie ten moment tego wejścia głębiej, żeby to usłyszeć. Ale właśnie nie z tym nastawieniem, że dobra, to teraz usiądę, żeby tu mi przyszło, bo to jest znowu naciskanie, słuchajcie. To jest to, że my chcemy tak na siłę, tak szybko. A tutaj chodzi o to, żeby w ogóle dać sobie takie momenty odpoczynku i dla układu nerwowego, i odpoczynku dla tej naszej wewnętrznej istoty, i odpoczynku dla tego w nas, co potrzebuje się tak wyciszyć, uspokoić, żebyśmy mogli właśnie wejść w kontakt z czymś głębszym w sobie. Nie? Więc tutaj niech każdy z Was sobie pomyśli, bo słuchajcie, każdy z nas ma jakieś takie swoje, czy ulubione jakieś, no nie wiem jak to nazwać, aktywności, miejsca. Dla mnie zdecydowanie takim miejscem jest natura. I na przykład ostatnio, słuchajcie, robię sobie coś takiego, czego jakby wcześniej nie robiłam, albo robiłam sporadycznie, bo na przykład zawsze jak szłam sobie na spacer, czy to do lasu, czy to pomiędzy gdzieś pola, no to wiecie jak to jest, no idzie się i automatycznie bierze się ze sobą telefon, nie? No bo wiesz, jakby co, żeby zadzwonić, czy coś, nie? Czy zdjęcie zrobić, bo będzie ładny widoczek, czy jakieś ździebełko trawki, czy ździebełko zboża, nie? I w pewnym momencie mi przyszło, żeby tego telefonu nie brać, żeby iść po prostu na ten spacer sama ze sobą, nawet żeby nie brać tego wyłączonego telefonu. Bo słuchajcie, to jest niesamowite, jak to działa. Nie wiem jak na was, ale jak to na mnie działało. Że sama świadomość tego, że ja mam telefon i że ja mogę w każdym momencie po niego sięgnąć, powodowała co? Że ja się od siebie odcinałam. Bo zadzwonię, bo sprawdzę coś w internecie, bo zrobię zdjęcie, przecież nie dla siebie, tylko dla kogoś, nie? Bo wrzucę gdzieś, bo komuś pokażę. I jakby te momenty mi uciekały. I teraz robię coś takiego od iluś już tygodni, słuchajcie, praktycznie całe lato, że jak wychodzę sobie na ten spacer, a jestem prawie codziennie na tym spacerku, godzinnym, czasami półgodzinnym, nie biorę telefonu ze sobą.
I słuchajcie, zauważyłam ogromną różnicę. Ogromną różnicę w przeżywaniu tego momentu, tej chwili, kiedy ja jestem sama z tą naturą. Czasami jest wiatr, czasami jest słońce, czasami jest deszczyk. Jestem tylko ja z tym wszystkim. I pamiętam, jak któregoś razu, jak właśnie wyszłam, to było jakoś na początku tych moich spacerów beztelefonowych, i taki był piękny zachód słońca. I miałam takie, ach, mogłam wziąć telefon i zrobić zdjęcie. I usłyszałam takie zdanie: ten zachód słońca jest dla ciebie. <laughs> Tak jakby sam Bóg mówił, namalowałem go dla ciebie, masz się nim nacieszyć. <laughs> No i właśnie, w tym jest coś takiego, słuchajcie, niesamowicie karmiącego, niesamowicie zestrajającego. Więc to jest coś, co dla mnie jest takie bardzo wspierające, bardzo pomocne. To mnie też tak jakby przestawiło trochę na inne tory. Ja zauważyłam, że te spacery niesamowicie, oprócz tego, że one mnie wyciszają, to one wnoszą, jakby to nazwać? Kurczę, widzicie, ja nawet nie zastanawiałam się nad tym, jakie to jest. One mnie zestrajają z czymś większym, że jak ja jestem z tym zestrojona, to wszystko inne, co się dzieje w związku z tym zestrojeniem, ma takie flow, tak sobie płynie, tak sobie po prostu jest. I o ile dużo łatwiej mi było to zestrojenie sobie robić w Irlandii, bo tam, wiecie, no tam jest bardzo mało ludzi. To jest maleńka wyspa i, nie wiem, 4 miliony ludzi na tą całą wyspę. My tu mamy 40 milionów ludzi w Polsce, więc ciągle gdzieś ktoś jest. A tam faktycznie mogłam wyjść i nawet nikogo nie spotkać przez długi okres czasu. Czyli mogłam gdzieś tam przy sobie pozostać. Ale właśnie zauważyłam, że przez to, że ja teraz tutaj pozwalam sobie na to, żeby wyjść sama, bez kontaktu ze światem, bo ten telefon był dla mnie takim symbolem kontaktu ze światem, że on cały czas ma do mnie dostęp, mimo że jest wyłączony, słuchajcie. Drugą rzecz, którą zaczęłam robić już jakiś czas temu, i mam wrażenie, że to właśnie ta rzecz mnie też tak poprowadziła do tego, żeby na te spacery chodzić bez telefonu, to, słuchajcie, nie wiem jak wy macie. Ja miałam bardzo długo tak, że jak się budziłam, a budził mnie budzik, tak, najczęściej w telefonie, no to jak się budziłam, no to zaraz uruchamiałam telefon i oczywiście co, no za chwilę wpadały jakieś wiadomości, jakieś coś, potem, nie wiem, człowiek wchodzi na media społecznościowe, czy sprawdza maila, czy coś tam. I tak się zaczynał mój dzień. Natomiast teraz robię inaczej. Budzę się, nie włączam telefonu. Nie sprawdzam, co świat do mnie mówi, tylko daję sobie czas przejścia pomiędzy snem, pomiędzy tym, co było jeszcze przed chwilą, a tym, co się dopiero we mnie budzi. I w tym czasie sobie nadaję intencję na ten mój dzień.
Rozmawiam sobie, ja sobie rozmawiam z moim niewidzialnym, z moim stwórcą i zaczynam sobie dzień z nim. I nie, że sobie coś nastawiam, że mówię, o, żeby wszystko poszło tak, a tak, a tak, a tak, że taki mam plan, tylko bardziej się skupiam na tym, że na przykład zapraszam dzisiaj, żeby wszystko płynęło, albo żeby to dzisiaj było w spokoju, albo wesprzyj mnie dzisiaj w tym i w tym, nie? Tak, żeby sobie taką dobrą stopą wstać z tego łóżka. Czemu ja o tym mówię? Bo słuchajcie, każdy z Was ma też jakiś taki swój sposób, czy swoje miejsce, czy jakąś swoją czynność, bo to może być, nie wiem, długa kąpiel, to też może być jakiś spacer, to może być, nie wiem, że usiądziesz sobie w ławce kościelnej, kiedy nikogo nie ma w kościele i tam poczujesz ten spokój. Jakby tutaj w ogóle nie chodzi o to, co jest właściwe, co jest niewłaściwe. Tu chodzi o to, że jak ty to robisz, to to tobie daje to poczucie, że ty lądujesz, że układ nerwowy się uspokaja, że twoje jestestwo może na początku takie rozdygotane, takie pełne pytań, pełne wątpliwości, może pełne żali do ludzi, do życia, że z czasem, jak jesteś w tej przestrzeni, w tym miejscu, to to zaczyna się tak po prostu wyciszać. To zaczyna się tak... No co się zaczyna z tym dziać? Tak przeistaczać. Przez samo to, że to może wyleść. Bez żadnego popędzania, bez żadnego sterowania, bez żadnego korygowania. Ja sobie tak, słuchajcie, robię, że jak ja sobie tutaj idę na ten mój spacer, a ostatnio nie tyle chodzę po lesie, co właśnie wychodzę sobie na taką ścieżkę pomiędzy polami. To jest takie moje miejsce teraz. I nie ma tam nikogo. I ja czasami tam idę i po prostu jadę pretensjami na maksa. Po prostu do ludzi, do życia, do wszystkiego. Wywalam, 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 wywalam. A to pole po prostu, no, nic, nic nie robi. Ono tego nie koryguje, ono tego nie ocenia, ono tego nie osądza. Po prostu jest przestrzenią, w której to może po prostu wszystko wylecieć. I za każdym razem, mimo że przecież ja to robię od lat, to mimo wszystko za każdym razem jestem zdziwiona, jak samo to, że ja to z siebie wywaliłam. I jakaś przestrzeń to przyjęła. To robi się inaczej. Robi się inaczej. I czasami potem jeszcze sobie siadam albo się położę na ziemi, żeby poczuć ten nowy stan. To jest takie opróżnianie, słuchajcie. No, wiecie, my się fizjologicznie opróżniamy, nie? Przecież chodzimy codziennie do kibelka i to jest jakby naturalne, to jest przyjęte, że trzeba zrobić tą kupę, trzeba się wysikać, to jest normalne. Ale o tym, żeby się wypróżnić z uczuć, z emocji, z czegoś, co w sobie nosimy, z jakichś myśli, energii, przeżyć. No właśnie, my też potrzebujemy takich miejsc.
Takich intymnych miejsc, tak jak ten kibelek, do którego chodzimy, nie? Ja często mówię o takim tym emocjonalnym kibelku, żeby mieć takie właśnie miejsce, w którym mogę to wyrzucić. Więc to albo po prostu usiąść sobie, czy pod drzewkiem, czy usiąść sobie, nie wiem, w swojej sypialni, w swoim fotelu. Bo tak jak mówię, każdy z nas ma swoje miejsce. Czasami to może być fotel w samochodzie, że jak, nie wiem, wracasz z pracy, to zanim wejdziesz do domu, daj sobie ten moment takiego pobycia sam ze sobą, sama ze sobą. Czy jak masz taki właśnie ciężki, trudny czas, dużo się dzieje, to weź to auto i pojedź sobie gdzieś i pobądź sobie sama ze sobą. Jak nie masz samochodu, to znowu pomyśl sobie, do jakiego miejsca ja mogę pójść. Gdzie ja mogę sobie tak przycupnąć? Nie po to, żeby na siłę od razu szukać rozwiązań, bo to jest właśnie to, co my robimy. My chcemy na siłę znaleźć od razu szybko rozwiązanie. Tu, teraz muszę coś wymyślić, wykombinować, coś muszę zrobić, tak, żeby mi się życie teraz szybko zmieniło, bo ja kurwa nie wytrzymuję, bo ja po prostu tego napięcia nie wytrzymuję. Ale no i tak jest. I tak sprawy czasem potrzebują czasu. I tak sprawy czasem potrzebują tygodni, miesięcy, żeby się poukładały. Pytanie jest, jaka ja dla siebie będę w tym czasie? Jaki ja dla siebie będę w tym czasie? Jak ja zadbam o to, żeby się regenerować też w tym czasie, żeby siebie wspierać w tym czasie, nie? Już tu w tym momencie nie mówię, wiecie, o tym, że my możemy też skorzystać z pomocy innych ludzi, instytucji i tak dalej, stowarzyszeń. Tylko tutaj akurat w tym nagraniu mówię o tym, co my możemy po prostu sami dla siebie zrobić. I to, co powiedziałam wcześniej, to się naprawdę może wydawać, że to nic nie wniesie, że to jest taki banał. Magda, co mi to kurwa da? Co mi to da, że ja sobie będę siadać pod drzewem i będę się relaksować? Sprawdź. <laughs> Sprawdź. Słuchajcie, to trzeba sprawdzić, tego trzeba doświadczyć. My naprawdę szukamy, słuchajcie, mega czasami wielkich rozwiązań, jakichś takich spektakularnych, a czasami te najprostsze rzeczy są po prostu najprostsze, są dostępne, są za darmo. I tak może nie rozwiążą wszystkiego i nie załatwią wszystkich spraw, ale im więcej dasz wytchnienia swoim zszarganym nerwom, tym lepiej, tym lepiej. I jeszcze jedna rzecz, bo my w tym wszystkim też reprogramowujemy nas samych, bo jeśli wychowywałaś się w domu, w którym działy się trudne rzeczy, w którym działy się jakieś dramy, w których nie było spokoju, to te sytuacje jakieś takie właśnie, gdzie coś się w życiu zmienia, a będzie się w życiu zmieniało. Słuchajcie, my ciągle będziemy doświadczać czegoś trudnego, no nie wiem, no straty pracy, straty związku, straty kogoś. My się boimy takich rzeczy, tak?
Nie wiemy, jak się do tego ustawić. Potrzebujemy czasu, żeby nad tym wszystkim przejść. Ale te sytuacje mogą nam właśnie wywoływać te stare. Te stare, co to znaczy te stare? To, że wtedy nie było wsparcia, to, że wtedy ktoś z nami nie usiadł, to, że wtedy nie było tego momentu błogości, tego objęcia ramieniem. Ale my możemy to teraz zrobić dla siebie. Więc takie pójście w głąb tego swojego lasu, nie? Takie symboliczne pójście w głąb do tego swojego wewnętrznego, głębszego lasu. To jest ten moment, kiedy ty dajesz sobie taki odpoczynek od tego hałasu, od tego szumu na zewnątrz. To jest tak, jak się mówi, że w oku cyklonu jest najspokojniej, nie? No właśnie, to mamy czasami tak, nie? Że na zewnątrz wszystko tam lata, szaleje, a w środku jest ten spokój. I to nie przyniesie natychmiastowych rozwiązań, ale budujesz wtedy coś takiego, że z czasem, kiedy to powtarzasz, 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 to masz więcej wewnętrznych zasobów. Możesz inaczej się do pewnych rzeczy w życiu po prostu ustawić i przede wszystkim przychodzą ci inne pomysły. Ty się synchronizujesz z innymi pomysłami, z innymi rozwiązaniami, z innymi ludźmi. Zaczyna się coś dla ciebie otwierać stopniowo, nie? Więc jak tego słuchasz, to pomyśl sobie, co możesz zacząć, nie? Już od dzisiaj, żeby dawać sobie takie momenty wytchnienia, żeby dawać swojemu układowi nerwowemu takie momenty, żeby on mógł sobie odpocząć, zregenerować się, nabrać sił. No i dobrze tobie służyć, nie? No. Także to tyle, słuchajcie, kochani, tyle. Jak coś, to napiszcie w komentarzach, podzielcie się, jak tam u was lato, tego lata, czy fajnie, czy nie fajnie, czy słoneczko, czy nie. A jeśli macie jakieś pytania, czy chcecie, żebym o czymś innym tutaj pogadała, to napiszcie mi, to się do tego spróbuję odnieść. Trzymajcie się cieplutko, kochani. Mamy połowę lata, więc życzę Wam cudownej reszty lata. Pa!